Cześć! Dzisiaj kilka słów na temat rzeczownika w liczbie mnogiej. Tu również wyróżniamy formę nieokreśloną i określoną. Spójrzmy na pierwszy przykład. En bil, samochód. Chcąc stworzyć liczbę mnogą tego rzeczownika, potrzebujemy dodać końcówkę er. Biler. Zobaczmy na przykład zdania. Han har to biler. On ma dwa samochody. Jest to informacja nowa, stąd wykorzystaliśmy formę nieokreśloną w tym zdaniu. Natomiast dodając kolejne informacje na temat właśnie tych samochodów, potrzebujemy już formę określoną użyć i tutaj ją tworzymy poprzez końcówkę n. Bilene. Zobaczmy te obie końcówki, zarówno ER, jak i końcówkę N dodajemy do formy bazowej do rzeczownika bil. W liczbie mnogiej nie mamy już rodzajnika EN. Przykład zdania. Samochody są niebieskie. Bilene er blå. Kolejny rzeczownik, ei jente, dziewczyna. Liczba mnoga będzie tworzona identycznie jak wcześniej, a więc dziewczyny w formie nieokreślonej to będą jenter. Zobaczmy na zdanie. Det er to jenter der borte. Tam są dwie dziewczyny. Jest to informacja nowa, stąd forma jenter w zdaniu. Natomiast podając kolejne informacje na temat właśnie tych dziewczyn, tych osób, już użyjemy formy określonej. To będzie forma oczywiście jentene. I tutaj stwórzmy zdanie. Jentene heter Emma og Ela. Te dziewczyny to Emma i Ela. Ostatni przykład rzeczownika w rodzaju nijakim. Mamy rzeczownik w okno, et vindu. Liczba mnoga również będzie tworzona w ten sam sposób, te same końcówki, a więc mamy vinduer w formie nieokreślonej, a w określonej vinduene. Oczywiście nie każdy rzeczownik tworzony jest w ten sposób, w sposób regularny. O wyjątkach będziemy rozmawiać w kolejnym odcinku. Do usłyszenia wkrótce.